Siemano ludzie, to Pigulski i witam was w następnym odcinku serii Zagrajmy w Undertale. Jesteśmy w, jak tutaj ten banner wskazuje, w Snowdin. I dostałem taki jeden komentarz od Jesz Elektro, swoją drogą dzięki Mordko, który powiedział, żebym kupił tutaj taką męską bandanę i wrócił się do tego buntowniczego klubu, więc to zrobimy. I wtedy pozwoli mi przejść, więc ja bym to zrobił. O, tego nie było. Wygląda na to, że ktoś zostawił swoje książki. Z przyzwoitości decydujesz się ich nie otwierać. Nie pamiętam, żeby to był interior, w sensie ten cały sklep. Witam, podróżniku. Proszę, sprawdź, co mamy do sprzedaży. <gasps> Wow, Q C. Mm. Cześć podróżniku, jak mogę ci pomóc? Na pewno kupimy sobie tą bandanę. Bułeczka cynamonowa. Mm, zanim ja to kupię, to sobie sobie sprawdzę, ile mam miejsca. Tak, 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 ja to zaraz wrócę. To sobie już założymy tą bandanę i sprawdzę, ile mam miejsca. Wstążkę sobie wyrzucimy do pudełka i widzę, że mamy dwa miejsca. No to kupimy sobie dwie bułeczki. Może będę mógł coś sprzedać. Ha? Chcesz coś sprzedać? Czy ja ci wyglądam na jakiś lombard? Nie wiem, jak to działa, skąd jesteś, ale jeśli zaczęłabym wydawać swoje pieniądze na stare gałęzie i używane bandaże, już bym dawno splajtowała. <laughs> Dobra, porozmawiajmy sobie z nią. Przywitaj się. Cześć, witamy w Snowdin. Nie pamiętam, kiedy ostatni raz tutaj widziałem nową twarz. Skąd przyszedłeś? Ze stolicy? Nie wyglądasz na turystę. Jesteś tutaj sam? Co można tutaj robić? Chcesz wiedzieć, co można robić w Snowdin? Grillby ma jedzenie i, i w bibliotece możesz znaleźć informacje. Jeśli jesteś zmęczony, możesz pójść się przespać do inn. Na zewnątrz po prawej stronie moja siostra to prowadzi. A jak się znudzisz, możesz posiedzieć na zewnątrz i pooglądać te komiczne szkielety. Jest ich dwóch, bracia, z tego co wiem, pojawili się pewnego dnia i zadomowili się. Miasteczko od tego momentu stało się bardziej interesujące. Miasto od tamtego momentu stało się bardziej interesujące. Historia miasta. Wróć myślami do swoich lekcji historii. Dawno temu potwory żyły w ruinach tam za lasem. Krótko mówiąc, zdecydowaliśmy się wszyscy opuścić ruiny i kierować się w stronę końca groty. Po drodze jakaś futrzasta ekipa stwierdziła, że lubi zimno i rozbiła obóz w Snowdin. O, i nawet nie myśl o zwiedzaniu ruin. Drzwi do nich są zamknięte od wieków, więc jeśli jesteś duchem lub nie zmieścisz się w szparze pod drzwiami, zapomnij o tym. Twoje życie. Żyje się tak jak co dzień. Żyje się tak jak co dzień. Trochę klaustrofobicznie, ale wszyscy gdzieś w głębi duszy wiemy, że wolność kiedyś nadejdzie, prawda? Tak długo jak mamy nadzieję, że możemy ściskać zęby i stawiać czoła tym samym problemom dzień za dniem, takie życie, co nie? Dobre, masz podejście. A my wychodzimy i zajmujemy się swoimi sprawami. Przyjdź nas odwiedzić, kiedy chcesz. Skoro mamy już tą bandanę, to możemy wejść do tego obozu tamtych rebeliantów, więc jesteśmy tutaj na miejscu. Witajcie! Czy mogę wejść? Więc, więc, więc. Patrzcie, kto się pojawił. Wyglądasz teraz odpowiednio, dzieciaku. Ale czy jesteś wystarczająco twardy na to? <laughs> Okej. Chilldrake'owie trzepotą. Jestem odpowiednio silny, udowodnię wam, więc... Żartuj, zgódź się, zderzyć, ale tak bardziej z taką trudną rzeczywistością, o. Dajmy sobie joke. Zacząłeś się śmiać z Chilldrake'a. <laughs> Inne potwory myślą, że to jest zabawne. <laughs> Haha, wowi, chcesz być śnieżno-biały? <laughs> Co? Okej. O, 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 o. Chilldrake'owie śmieją się z twojej imitacji ich strojów. To może zacznij mi się śmiać teraz z tego drugiego. <laughs> Śmiejesz się z Chilldrake'ów. Inne potwory myślą, że to jest przezabawne. Okej, mówię to samo co wcześniej, tylko że na odwrót. Eee, proszę mnie zostawić. Chilldrake'owie są wkurzeni. A, czyli coś zadziałało, widzę. To może zderzymy ich teraz z rzeczywistością, że nie są tacy cool. Powiedziałeś im, że wszystko co robią jest złe. Tak właściwie śmierć? Nigdy nie rób swojej pracy domowej. Dobra, elegancko rozjeżdżamy ich na polu psychicznym. Oni się łamią już powoli. Dobra, rozjeżdżamy teraz tego drugiego. Powiedziałeś im, że wszystko co robią jest złe. <laughs> No bedtime, only dead time, gra słów. Po polsku to by brzmiało: nie ma pory snu, tylko jest czas na śmierć. Chilldrake'owie jedzą swoje własne zadanie <laughs> domowe. Zgodziłeś się z Chilldrake'iem. Wydaje się, że się poczuł bardzo niekomfortowo. Włącza muzykę na maksa. Powiedzieć ci prawdę. Jaką prawdę? Teraz już sam nie ogarniam. Chilldrake czuje się wykastrowany przez twoją zgodę. Okej, są na żółto, tyle mnie interesuje. Idę was teraz oszczędzić, <laughs> dokładnie. Więc myślę, że to nam wystarczy. Tak, a myślę, że jesteś częścią naszego klubu, albo coś takiego. Tylko nie mów innym członkom tego, okej? Co on powiedział? Przecież to zniszczy naszą reputację. Więc, a dobra, poszli sobie, <laughs> okej. To zobaczmy, co tam jest takiego. Uhu. Ciekawe miejsce. Dobra, zobaczmy, co tutaj mamy. To już wiemy na pewno, co jest tutaj. Po drugiej stronie tej wędki. Dobra, to po kolei. Cool slime'owy dźwięk. <laughs> Co to jest? Myślałem, że mogę nad tym usiąść. Hmm, nie mogę zobaczyć, o co chodzi z ogniskiem. No dobra. Hej, nie teraz, dzieciaku. Prawi, że wyjdziemy na przegrywów. To znaczy, e, nigdy nie widziałem tego człowieka w całym moim życiu. Ha, ha, ha. Dałem znać naszemu przywódcy o twoim dołączeniu do naszego klubu, więc... Huh? Kim oni są? Myślę, że ona właśnie spędza czas przy rowerach. Tak myślę. Idź z nią porozmawiać. Może przekonasz ją do siebie, jak cool jesteś. I może każdy zapomni o tym, co się tam wcześniej stało. A i tam dramatyzujesz, tylko was wyśmiałem. To jest zepsuty telewizor. Jedyne, co on wyświetla, to jest odbicie twoje. To jest automat z przekąskami. W środku są paczki chipsów różnych marek. Nawet jeśli masz pieniądze, nie wygląda na to, żeby działał. Dobra, chodźmy porozmawiać z tym liderem przy tych rowerach. Yo, to jest ten nowy dzieciak. Witamy w rebelii. Nie no, tyle powiedz coś więcej, proszę. Więc przeciwko czemu my się buntujemy? Więc niczemu, tak właściwie. Tylko gnębimy tego gościa od lodów. <laughs> To jest czerwony rower z złotym koszykiem przyczepionym z przodu, a ten zielony? To jest zielony rower, wygląda na to, że już doznał paru kraks. Poważnie, to jest ten cały wasz klub, żeby tylko wziąć i przyjść sobie tutaj. Ech, no chyba, że coś się stanie, jak będę wychodził. Nie, to jest cały klub. Dobra. Fajnie było tutaj przyjść, a my się wracamy do Snowdin. Dobra, więc wejdźmy tutaj. Witaj. <laughs> Mogę sobie usiąść. Czy mogę wejść na górę? Uuu, tego nie było. Mama mówiła, że spanie może zregenerować twoje życie ponad maksimum. Co to jest maksimum H P? Witamy w Snowdin, Hotel Premium Snowdin. Jedna noc tylko osiemdziesiąt G. Więc wróć, kiedy będziesz tylko chciał. Ja tutaj wrócę, tylko jestem ciekaw tych korytarzy. Hmm, serwetka na stole. Nie mogę wejść w interakcję. Wygląda na to, że nikogo nie ma w środku. Okej, wygląda, że nie ma nikogo w środku. Okej, dokładnie to samo. To jest billboard. Jest do niego przyczepione parę kartek. Połowa tej ściany jest zajęta przez listę zadań. Nie jesteś nawet wystarczająco stary, by się nawet zatrudnić. Ale nawet jeśli byłbyś, każda jest zajęta. Przez Sansa. Mm, czyli Sans widzę, że dobrze i ciężko pracuje. Na pewno tak. Dobra, zobaczmy, o co chodzi z tym nadprogramowym H P. Tak, zostańmy. Tutaj masz swoje klucze pokoju. Upewnij się, aby się spakować. Co to jest? Oni coś nucą. Dobra, wychodzimy stąd. Jeśli ktoś z was wie, o co z tym chodzi, to możecie napisać w komentarzu. Jestem bardzo ciekaw. Cześć, wyglądasz na <laughs> kogoś, kto świetnie spał. Co jest niesamowite, ponieważ byłeś tam tylko dwie minuty. Oto twoje pieniądze z powrotem. Możesz mi zapłacić, jeśli zostaniesz na noc. A zregenerowałem się chociaż? Tak, zregenerowałem się, mam trzydzieści na dwadzieścia H P. Uhu. Good to know. Dobra, więc zwiedzajmy. Cześć. Czyż mój cynamonek nie jest najśliczniejszy? Króliczki są takie słodkie. Tichi. Tamta panienka. Coś jest w niej niepokojącego. Dlatego stoisz z daleka. Smart move. Okropne dzieciaki nękały tutejszego potwora, dekorując jego drewnopodobne rogi. Więc zaczęliśmy wszyscy dawać mu prezenty, żeby poczuł się lepiej. Teraz umieszczanie prezentów pod udekorowanym drzewem jest tradycją, czyli już wszystko wiadomo. Jest to starannie dekorowane drzewo. Niektóre prezenty są zaadresowane od Mikołaja do różnych lokacji.
Yo, jesteś dzieciakiem, tak? Wiem to, bo masz na sobie koszulkę w paski. Monster Kid, pamiętam cię. To miasto nie ma burmistrza. Ale jak jest jakiś problem, szkielet idzie do rybi panienki, by go rozwiązała. Taka polityka. <laughs> Co, co to jest? Witamy u Grillbiego. Ciesz się swoim pobytem. Znak jest troszeczkę tłusty. Grillby, co tam u ciebie? Witajcie. Nieważne gdzie pójdę, jest to samo menu, te same osoby. Pomocy, chcę nowych drinków i gorących gości. Tobie chyba już starczy. Jesteśmy strażnikami, ale nigdy nie zyskaliśmy szacunku. Chciałabym, żeby te szkielety rzucały nam kości. Kochamy kości. <laughs> Lepiej uważaj, gdzie siadasz, młody. W przeciwnym razie ten duży gość skoczy na ciebie, po czym da ci dużo miłości i uwagi. Czyli co, mam się ciebie bać? Nie boję się ciebie. Hmm, to prawda, że ludzkie żarcie różni się od naszego? Ponoć może się przeterminować i gdy je zjesz, przechodzi przez całe twoje ciało. Obrzydliwe. Chciałbym go kiedyś spróbować. Hm, aż dziwne, że nie ma tutaj Sansa. No dobra, odpuszczę ci. Myślę o załatwieniu sobie kolczastej obroży, by uzyskać swoją osobowość. To tak jakbym mówiła, proszę przyczep do mnie smycz i weź mnie na spacer. Są gusta i guściki, okej? Ten pies gra w pokera przeciwko samemu sobie. Chyba przegrywa. Zarzucę dziś wędkę na jakieś dziewczyny. Ktoś mi powiedział, że jest dużo ryb w morzu. No cóż, biorę to na serio. Mam zamiar dosłownie wyrwać jakąś rybę. Jesteś ptakiem. Te psy należą do Królewskiej Gwardii, elitarnej jednostki wojskowej pod wodzą Undyne. Jest nieuprzejma, głośna i bije każdego, kto stoi jej na drodze. Nic dziwnego, że dzieciaki chcą być jak ona, gdy tylko dorosną. Grillbis powiedział, że podałby ci szklankę wody, ale nie tyka tego typu rzeczy. <laughs> Nie dziwię się. W stolicy robi się trochę tłoczno, więc ponoć mają zaczynać się tu przenosić. Hmm, nie chcę patrzeć, jak nasza lokalna kultura zanika. Ale z pewnością chcę popatrzeć na bogaczy z miasta ślizgających się na tyłkach. Wygląda na nowo odnowionego odtwarzacza płyt. Zatrzymałeś utwór. Zdecydowałeś się zmienić utwór na coś jazzowego. To jest to samo, tylko przyspieszone. Zatrzymałeś utwór. Zdecydowałeś się puścić coś spokojniejszego. Dobra, i tym spokojem wychodzimy z tego lokalu. Wszyscy się tylko śmieją, opowiadają żarty, próbując zapomnieć o naszym kryzysie. Postępowość, przeludnienie, brak światła słonecznego. Dołączyłbym do nich, ale nie jestem zbyt śmieszny. Ale przynajmniej masz ładny szalik, a to się liczy. Wszyscy wiemy, że podziemie ma problemy, ale i tak się uśmiechamy. Czemu? Nic nie możemy zrobić, więc po co się przez to smucić? To się nazywa, widzowie, bardzo dobre podejście. Dobra, chodźmy na górę. Zagrajmy w ludzie i potwory. Nie jestem pewien, czy wiesz, czego tak naprawdę chcesz, kamieniu. Nie zmusisz mnie, żebym znowu był człowiekiem, prawda? Ach, być znowu młodym, świat z pewnością byłby wtedy bez granic. Ach, cóż to za cudowne pukanie, może jak poczekam, słyszę je jeszcze raz. Ach, cierpliwość się opłaca. <laughs> Ring, ring. O, ktoś do mnie dzwoni. Cześć, czy mogę porozmawiać z G... Poczekaj sekundę. To jest zły numer! O nie, to jest zły numer! Piosenka o złym numerze. Jest nam naprawdę przykro, że to jest zły numer. Klik. Dobra, nieważne, nie przejmujmy się tym. Lepiej spędźmy fajny czas nad tym strumykiem. Dobra, koniec tego, bo nuda. Dobra, zobaczmy, czy tutaj coś się zmieniło w jego animacji. Może coś nam pokaże. Nie. Dalej rzuca te same kostki. Okej. A co jeszcze mamy tutaj? Aha, dobra, to jest skrót, okej. Właśnie sobie zdałem sprawę, że pobiegłem naokoło, zamiast pójść po prostu w lewo. Eh, dobra, może nasza postać schudnie. Witamy w, bibli- w bibliotece. Tak, wiemy, znak ma literówkę. Właśnie mi o tym przypomniałeś. Książka, co to? No dobra, nic tutaj nie ma. Jest to szkolny reportaż o pogrzebach dla potworów. Pogrzeby dla potworów, szczerze powiedziawszy, są całkiem spoko. Gdy potwór się zestarzeje i kopnie w kalendarz, zamienia się w pył. Na pogrzebach bierzemy ten pył i rozsypujemy go na ulubionej rzeczy tej osoby. Wtedy jej istota będzie żyła w tej rzeczy. Ech, doszedłem już do minimum na stronę. Mam dość pisania tego. <laughs> No pierdziel. Podczas gdy potwory są głównie z magii, ludzkie byty są głównie z wody. Ludzie z ich fizyczną postacią są o wiele silniejsi od nas, ale nigdy nie poznają radości wyrażania siebie poprzez magię. Nigdy nie otrzymają kartki urodzinowej zrobionej z magicznych pocisków. Oto ja, pisząca tą książkę. Ktoś tu wchodzi i podnosi tę książkę. Zaczyna ją czytać. O, wybacz, wciąż ją piszę. Ponieważ potwory są głównie z magii, ich ciała są dostrojone do ich dusz. Jeśli potwór nie zechce walczyć, jego defensywa zostanie osłabiona. A im okrutniejsze są zamiary przeciwnika, tym bardziej ich atak nas zrani. Dlatego też, jeśli byt z potężną duszą dobędzie pragnienia mordu, ee, lepiej skończmy już ten rozdział. Historia potworów, część czwarta. Nie bojąc się ludzi, odpuściliśmy nasze stare miasto, dom. Stawiliśmy czołu ostremu zimnu, wilgotnym bagnom i palącemu gorącu, aż dotarliśmy do miejsca, które nazwaliśmy teraz naszą stolicą. Nowym domem. Po raz kolejny nasz król okazał się kiepski w nazywaniu. Miłość, współczucie, nadzieja. Mówią, że właśnie z tego składa się dusza potworów, ale całkowita natura duszy jest nieznana. Mimo to ludzie udowodnili, że ich dusza nie potrzebuje tych rzeczy, by istnieć. Deep as fuck. Uwielbiam pracować w gazecie. Jest tak mało do pisania, że po prostu wypełniamy ją komiksami i grami. Kaszel, kaszel. Gdy byłam młodsza, nauczyciele dawali mi krzyżówki, gdy skończyły im się zadania. Myślałem, że są one stratą czasu. A teraz spójrz na mnie. Jestem najlepszą twórczynią krzyżówek w całych podziemiach. Jakoś o tym nie wiedziałem, ale dobra, może to dlatego, że dopiero tutaj wpadłem. To spojrzenie w twych oczach. Jesteś kimś, komu trudno rozwiązać wykreślankę, prawda? Pomyliłeś mnie z takim kościastym kolegą. Dobra, chodźmy dalej zwiedzać. Ło, co my tutaj mamy? Domek. Jest otwarte. Jest to skrzynka pocztowa wypełniona nieotwartym spamem. Ta skrzynka pocztowa jest podpisana Papyrus. Zerknąć do środka? Tak. Jest pusta. Zamknięte od środka. Dobra, mój ty pomarańczowy pożeraczu spaghetti, idę do ciebie z tobą porozmawiać pacyfistycznie.
Człowieku, pozwól, że opowiem ci o pewnych złożonych uczuciach. Uczuciach takich jak radość z poznania innego miłośnika makaronu, podziw dla czyjejś umiejętności w rozwiązywaniu zagadek, chęć poznania fajnej, mądrej osoby sądzącej, że jesteś fajnym. Te uczucia są pewnie dokładnie tym, co ty właśnie odczuwasz. Trudno mi sobie wyobrazić, jak to jest się tak czuć. Wszakże jestem bardzo wspaniały. Nie muszę się nawet jakoś zastanawiać, jak to jest mieć dużo przyjaciół. Żal mi cię, samotny człowieku. Nie martw się, już nie będziesz dłużej samotny. Ja, wspaniały Papyrus, będę twoim... Nie. Nie. To wszystko jest nie tak. Nie mogę być twoim przyjacielem. Jesteś człowiekiem. Muszę cię pojmać. Wtedy spełnię swoje życiowe marzenie. Potężny, znany, szanowany. Oto Papyrus, najnowszy członek Królewskiej Gwardii.